Kolejny tydzień, kolejne The Loop. Krzychu, wprowadź nas.
Cześć. Kolejny The Loop.
Cześć.
Wprowadzam Was.
Cześć Tomasz.
<laughs> Dzisiaj odcinek 5.
<laughs>
Startujemy od tam, gdzie ostatnio skończyliśmy, czyli przy parkingu, przy parku
Technograficznym?
technograficznym, tak, techno.
Etnograficznym.
Etnograficznym, techno, za dużo techno. Idziemy sobie niebieskim, wchodzimy zielonym do chatki na Adamach, przy Adamach, na Adamach, nieważne.
Adamy, no.
I potem idziemy sobie pętelką już z powrotem do samochodu.
Czarna Góra, tak, jest po drodze.
Wyczyszczon niedaleko.
I Opuśnik.
Opuśniak, ok.
A to, co to jest? Zagórski Groń, tak?
Tak.
Zagórski Groń, okej.
Tak, no i w tym miejscu będziemy potem przechodzić, właśnie musimy sobie sprawdzić tu w tym miejscu, bo będziemy stąd startować na następny odcinek. W rejonie, nie wiadomo czego.
O. Czarnej Góry.
No nie, bo Czarna Góra jest tu.
Mhm.
No w rejonie czegoś tam. To jest czerwonego, jak zejdziemy, to będziemy patrzeć, czy jest tam, jak to wygląda, nie?
Mhm. Jak tam pogoda dzisiaj?
Tacy górale mówią.
Pogoda nie najgorsza, chociaż zapowiadali, że może padać koło 10.
No, lekkie zachmurzenie, ale zimno nie jest. Ale wy jesteście ubrani. Ja nie. I dzisiaj od razu będę testował kije. Weź mi to ten zrób.
Tomasz.
Tomasz, jak możesz. Kupiłem sobie takie z Dexa. One się od razu szybko rozkładają. Wystarczy zrobić cyk i już są gotowe. I są lekkie jak piórka. Zobaczymy, jak to będzie.
W Decathlonie to kupiłeś?
Co?
W Decathlonie kupiłeś?
No, to są dekatlonowe. No, także będę dzisiaj testować. Tymczasem. No. <laughs>
Chyba kolega tu ma jakieś niedobory.
I weszliśmy do lasku. I trasa się zaczyna po ponad kilometrze. Kijki nastawiane. Buciki ściągane. I lecimy. Widać, widać. Najpierw jaszczurkę mamy, a teraz jeszcze sarenka. Jak nas obserwuje. A? Początek. Jesteśmy po pierwszym kilometrze. Jeszcze asfalt. <laughs> Wow! Co się tu dzieje? Mocno pod górę będzie. W końcu się zacznie rozbiórka.
Jestem gotowy.
<laughs>
Już te 1000 się musi uzbierać.
1000 metrów mamy?
Tylko.
Tylko. A ostatnie było?
1400 może?
O, Krzychu.
A, tam
Jaka klata. Jaki bicek, ja! Cichutko. <laughs>
parasol targany.
O, będziesz nosiczem lepszym. Pierwsze widoki. Pragnę zwrócić uwagę na to, że Oli dzisiaj z nami nie ma. No a teraz wchodzili ostro cały czas pod górkę. Ile jesteśmy metrów nad?
Całe 300
300 w górę już.
w górę.
O, więc już trochę za nami. To tak milcząco. Pokłóciliście się. <laughs>
Nagrywasz?
Ty, ale ten plecak co masz, to chyba z tak jednej z najlepszych firm, nie? Dauter. Tak, tak.
No, kiedyś go tak kupiłem. Teraz pewnie bym kupił z jakimś innym systemem właśnie.
No.
Bardziej oddychającym. Testujemy. Testujemy.
No to co my mamy z Krzychem, to niby tam jest ta przepustowość, ale powiem ci, że dużo to nie daje. Zresztą chyba ci już mówiłem, nie? No.
Kiedy? Kiedy
No, ciekawie. Dobra, pierwsza tabliczka.
Krzyku
A no widzisz. <laughs>
Chyba czas na karbonowe. <laughs> On nie kolano.
No, się okazuje, że profil mamy bardzo ciekawy, trasy. Bardzo intensywne przewyższenia. Niby trasa taka lightowa.
Mówią w kolarstwie, że można się tym profilem przeczesać, bo przypomina grzebień.
<laughs> No, w sumie racja. Tak to wygląda. No i dużo, dużo będzie do dochodzenia góra, dół, góra, dół. Także.
Ale suma przewyższeń około 1000 miała być, także teoretycznie spoko.
No, z tym, że ostatnio mieliśmy nieco ponad 1000, a jednak około...
1500 było. Około miało być 1400.
A tego się w ogóle nie czuło.
No ale bo weszliśmy i szliśmy właściwie cały czas, wiesz.
Granią?
Małe były przewyższenia, ale...
Przewyższenia takie, no. Piwnica? O! Nawina? Znowu betonik przed nami. Kawałeczek. 5 kilometrów przeszęte. Szybko, bardzo szybko. Może dzięki temu, że ta górka była taka intensywna. Zarówno w górę, jak i w dół.
Nasi tu byli, buła jest.
<laughs>
To inny układ.
No, to w Tatrach Wysokich może i tak, ale to bym się chyba nie odważył.
Jedno jest fajne, że już tędy nie będziemy szli. <laughs> To przejście takie. Ale to chyba dopiero zimą.
Czemu zimą? A, żeby drugi raz zrobić The Loop zimą, tak?
Bo tylko wtedy w drugą stronę idziesz i dostajesz od razu dwie odznaki za to, że zrobiłeś dwukrotnie i za to, że zrobiłeś zimą.
Aha.
Zaraz świerszcz, nie? Zwrot zapadł.
Jaka głębia.
Wsiusz czy wsiosz?
Siusz.
Hucisko.
To my mamy półtorej godzinki na Adama.
O! <laughs> Nie boisz się?
Idźmy po prawej.
Ło!
Faktycznie, więc tam.
O, nie ma poręczy, ale się chwieje.
To jeszcze po prawej.
<laughs> Robionymi drzewami.
Grzybami? Krzyśkiem i Tomkiem. Stary grzyb.
Ale tu buczy w tym lesie.
Właśnie nie. Właśnie to jest śmieszne, bo jak byłem na siłowni tam na tych zajęciach i robiłem przysiady i tak dalej, a byłem potem z wami na żarze, to mnie bolały.
O!
A jak
To były sarny.
Na tablicy 3,7 prawie że po
Ważny moment. Jeszcze będzie trochę zejścia i potem mocno pod górę.
To my nie zejdziemy. Ja myślę, że to już sporo stoi. Sporo szlaku.
Taką oponą. Oponą? To się tak nazywa?
Nie no, dobra.
A, widzę, no.
Dobra, oponka, no.
Czy jednak jest ten uczyszczany szlak, jak ludzie tutaj gubią opony?
Muszę powiedzieć, że ten fragment pod górę to jest mega mordownia. Cały czas pod górę, mocno, bardzo mocno. I zanosi się, że jeszcze to nie jest koniec. Tutaj mamy prawie w pionie. Są jacyś ludzie. W końcu cały dzień sami idziemy.
Jesteśmy sami.
W końcu. Po tej ciężkiej, nierównej potyczce z górą naszym oczom ukazuje się. To już jest zakątek Adama?
Tam dalej. Tam będzie.
O, jest. I co my tutaj mamy?
Nawet wie. Chata w lewo.
Sosz.
Do niebieskiego 11,4.
Co?
A to jest Gachowice 1, 1 przez... A, do 4.
11 km może. Albo 11 czwartych godziny. <laughs>
No, tak, chyba tak.
To będzie to. 11 czwartych godziny. <laughs> I właśnie opuściliśmy chatę Adamsów, znaczy Adamów. Co? <laughs> No, widoczki ładne. Jakby coś nam się stało, to ostatni raz byliśmy tutaj. <laughs> Ola, wysłałem ci ten filmik. Jesteśmy przy chacie Adamów. Także nie nocujemy tutaj, idziemy dalej szlakiem. I idziemy dalej, będziemy około 17. Gdybyśmy nie byli, to jednak najprawdopodobniej mogło się nam coś stać.
Czerniała po.
Czarna żmija zygzakowata, tak?
Ludzie są bata.
Gdzie?
No ładnie. 7, 4, 7, 7, 5.
No coś tam jest. Jakieś zwierzątko.
Teraz dojdziemy do koniec szlaku i potem idziemy zielonym.
Nie no, to znaczy...
Coś odcinek drogą asfaltową. A potem 5 km pod górkę.
To mamy kawał drogi tą drogą.
No tak wybrałeś. No i dobrze, no idźmy no.
No ale tym asfaltem w sensie.
O który ten autobus był?
<laughs>
<laughs> Bo pan z tym będzie pustym.
No, z pustym wyładuję ten buka, buczynę.
Tu jest ten kościół.
Mostek. I Krzysztof mówi, że od tego miejsca będziemy zaczynać następną podróż. Szukasz pstrągów?
Dokładnie, ale żadnego nie widzę, jeszcze się nie obudziły pewnie.
A.
Nie.
Stacja pociągu Hucisko. No już nie widać. Droga gruntowa, utwardzona. Cały czas ciągnie. Zostało ostatnie 9 km. W końcu zaczęła się z powrotem droga.
No długo. Jeszcze kawał drogi.
Jak?
Długo.
Długo?
To by chodziło, że jeszcze mamy 4 do kościółka.
Mhm. Czarny. Czarny. Jaka cewka?
Kończymy pętlę, będąc znowu przy kościele. I od tego momentu mamy jeszcze kawałek z jakieś piątkę niecałą, godzinę. Godzina nam stąd zostaje, to może poniżej piątki. Dobra, i dochodzimy do szczytu.
Drugi raz.
Drugi raz, wcześniej niezauważonego. Ciekawe zdjęcie, chodźcie tutaj panowie. Kolejny wąż, tym razem żywy. Pierwszy żywy.
Malutki, ale
Co to jest za wąż?
tak. No, jest różowy jakiś.
Nie jest czarny.
Czarny?
Nie jest czarny. Rusza się trochę, ale minimalnie.
Mogę tu go pchnąć.
No pchnij delikatnie, ale nie wiem czemu warto przeszkadzać. A, czyli to jest padalec, tak?
No ruszę.
No bo głowę ma zadartą, nie?
Teraz ci skoczy i anakondą.
Zostały nam 2,22 km, więc skończymy już dzisiejszą podróż i zbliżamy się do samochodu. Fajna była jednak pogoda. Nie spadła ani, no może tam z 2 czy 3 krople spadły i to by było na tyle. Fajne źródełko. No. Jak wam się podobało?
Spoko.
Spoko.
Trochę kolanko bolało prawe na zejściu, ale tak jest okej. Jednak dużo góra, dół, góra, dół, góra, dół to nie jest za dobrze na kolana.
Krzysiek nazwał naszą trasę grzebieniem. Bo w sumie taki ma profil grzebieniowy.
Adamsowy grzebień.
Adamsowy grzebień. <laughs> Idealne podsumowanie naszego dzisiejszego wyjścia, no. Także tymczasem.
Do chleba pieczenia.
Bijanie masła? No to? Tarka? Do kapusty?
Do sera.
Do sera. A tam jest na ten więcej od razu.
Mhm.
Do tarcia.
No może być, że do kapusty. Takie kropkowanie.
Limitowane metry.
<laughs> Ostatni strzał. Jesteśmy już w skansenie. Nie, przepraszam, w parku etnograficznym. 15 zł bilecik. No i tutaj się chodzi po 10 domkach. To jest trójka. Aha, jeszcze a propos pogody. Akurat kiedy dotarliśmy do samochodu, zaczęło delikatnie kropić.
Ja myślę, że ci z Adamsów to byli. Jakie tam zaplecze na skale. <laughs> Same jokery. Cyrkiel.
O, duch. Gdzie mówisz, że żywe?
O, świnia, nie słyszałeś?
No krowę słyszę.
<laughs>